DJ-e, którzy grają na imprezach, zapominają uczciwie, że dobry zespół coverowy no, zaczyna się od korzystania z usług DJ-a ma też swoje minusy. Zespoły, które naprawdę, słuchajcie, już mają nawet dęciaki, saksofony, trąbki jakieś. A dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie już ze studia. Mamy przed sobą kilka odcinków mówionych, omawianych, a mam nadzieję też, że tematyka, jaką przygotowałem na te zbliżające się odcinki, będzie ona dla Was ciekawa i interesująca. Jeszcze w tym roku będziemy w terenie, tak jak powiedziałem chyba w poprzednim odcinku, jeszcze przed nami z 3-4 filmiki z tak zwanego wyjazdowego eventowania, czyli z naszych realizacji, jakie mamy jeszcze w planie. Jeszcze co ciekawe, nagrywam to dosłownie w sobotę, w niedzielę jest odcinek, czyli nagrywam to praktycznie wczoraj, o tak to możemy przyjąć. Jeszcze jest szansa na to, że jeszcze pojawią się jakieś jeden albo dwa wydarzenia w tym roku, co nie jest zbytnio typowe, bo to jest praktycznie troszeczkę na ostatnią chwilę. No ale trwają rozmowy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie jesteśmy na jakimś bardzo wstępnym etapie. Moi drodzy, przechodzimy do tematu, a tak naprawdę, żeby normalnie powrócić do biura, no to co? Musi się zadziać to, co się musi zadziać, czyli 28 odcinek. Zapraszam Was bardzo serdecznie. A dzisiejszy temat, mam nadzieję, że wywoła jakieś reakcje, bo zakładam, tak jak każdy z nas ma swoje preferencje muzyczne, tak samo każdy z nas doświadczył zarówno udziału w imprezie, weselu, w innych wydarzeniach, gdzie grał DJ, a gdzie grał też zespół. I każdy z Was ma chyba swoją ocenę, co jest lepsze, więc będę bardzo ciekawy, może ktoś też to skomentować, bo sekcja komentarzy jest jak najbardziej dla Was. Moi drodzy, przejdźmy do rzeczy. Moja ocena z pozycji event managera, co jest lepsze na imprezy, czy DJ, czy zespół. Popieram też tym, że muszę się do tego przyznać, zresztą jestem z tego bardzo dumny, że przez kilka lat na początku swojej działalności jako agencja też byłem DJ-em i głównie grałem oczywiście na naszych imprezach, ale też byłem DJ-em, który grał na weselach i była to niesamowita przygoda. Musiałem ją przerwać z racji tego, że agencja dość dobrze się rozwijała, no i trzeba było coś wybrać, tym bardziej, że imprezy zarówno firmowe w agencji, jak i wesela no się nakładały na siebie i tutaj podstawowym takim elementem, który spowodował, że z tego DJ-owania musiałem zrezygnować, to jest to, że wesela podpisywało się czasami na rok, 2 lata do przodu, a z eventami nigdy nie było takiej opcji, żeby wiedzieć, że akurat czy w tym czasie nie będzie jakiegoś wydarzenia, więc no Po pewnym czasie musiałem podjąć tą bardzo męską decyzję i zrezygnować się z tego DJ-owania. Dlatego też uważam, że jestem w miarę kompetentną osobą, która może się w tej kwestii trochę wypowiedzieć. No to co? Tym jak zawsze przy długim wstępem zaczynamy, przechodzimy do rzeczy. DJ kontra zespoły. Co lepsze na imprezę? Zaczniemy od DJ. Powód pierwszy, który moim zdaniem jest najważniejszy, jeżeli chodzi w kwestii DJ-a, takim plusem największym jest to, że DJ ma pełną paletę utworów. Może grać co chce, jak chce, kiedy chce i może na każde życzenie odpowiedzieć, kiedy potrzebujemy jakiś konkretny, nawet bardzo nietypowy utwór podczas swojej uroczystości. I to jest niewątpliwa potężna zaleta, jeżeli chodzi o DJ-a. Drugim plusem DJ-a jest niewątpliwie cena. No DJ będzie z pewnością tańszą opcją niż pełnowymiarowy zespół muzyczny, więc tutaj jeżeli dla kogoś bardzo ważne są te podstawy budżetowe, no to uważam, że DJ jest na plus. Kolejnym plusem, trzecim już, jeżeli chodzi o wybór DJ-a, dlaczego warto skorzystać z jego usług, to fakt, bo obserwujemy to chociażby na naszych imprezach, że praktycznie dzisiaj każdy dobry DJ już dysponuje naprawdę fajnym i bardzo profesjonalnym sprzętem, zarówno nagłośnieniowym, jak i oświetleniowym. No te czasy, kiedy DJ-e, zwłaszcza tacy, którzy grają na eventach, nie tylko klubowi, jeździli tylko z konsoletą, no to już chyba raczej odeszły mocno, mocno do lamusa. Dzisiaj, jeżeli ktoś faktycznie chce świadczyć usługi na eventach, nie tylko eventowych, nie imprezach firmowych, ale też na imprezach prywatnych, no musi się liczyć z tym, że taki sprzęt powinien posiadać. Ale przejdźmy też do minusów, bo korzystanie z usług DJ-a ma też swoje minusy i dla mnie osobiście, powiem to, wiecie, tak trochę z doświadczenia, nie powiem, że to jest najważniejszy minus, ale jeden z takich kluczowych, mam wrażenie, że czasami DJ-e, którzy grają na imprezach, zapominają, że grają na imprezie i że grają dla ludzi. I zdarzyli nam się tacy DJ-e, przeważnie to były osoby zatrudnione przez klienta, bo tak się też często zdarza, że klient ma tam w pracy jakiegoś DJ-a, pracownika, albo ktoś kogoś gdzieś tam zna i wie, że on dobrze gra i chce go zaprosić na event. I czasami zmierzam do tego, że ci DJ-e zapominają, że grają dla ludzi, a oni non-stop miksują, tak podbijają te wszystkie utwory i zdarza się czasami, że nie da się połapać, co to jest za utwór, więc mylą troszeczkę pojęcia, że impreza, granie na imprezie to jest troszeczkę takie odtwarzanie. Oczywiście super jest fajnie zmiksować przejścia, takie rzeczy to jest jak najbardziej w cenie i w ogóle jest fajne, No ale czasami już takie ambicjonalne potraktowanie tego wykonu, jeżeli tak to możemy nazwać, no jest troszeczkę przegięciem. I to się czasami, wręcz bym powiedział nawet często zdarza, że nie jesteśmy w klubie i ci DJ-e zapominają właśnie o tym, że klub to co innego. Co nie zmienia faktu, że oczywiście jeżeli klient sobie życzy, my mieliśmy już w tym roku dwa razy, kiedy klient sobie zażyczył typowego DJ-a klubowego i mamy też w naszym portfolio takich DJ, którzy grają typowo klubowo. Właśnie mieliśmy ostatnio na imprezie DJ Toję, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. I ona jest typowym DJ-em klubowym i to jest też ten inny troszeczkę model grania. No ale to jest jasna sytuacja, że wtedy gramy klubowo, no ale na większości imprez, tak samo jak i wesel, jak i imprez okolicznościowych, no to musimy przelecieć przez wszystkie style muzyczne i po prostu ludzie mają się dobrze bawić. Kolejnym minusem, który chyba już bardzo rzadko się zdarza, ale mam wrażenie za moich czasów, jeżeli tak to mogę nazwać, było to dość częste, że jakość utworów była bardzo słaba, że czasami no, pozyskiwało się te utwory z różnych źródeł, powiedzmy otwarcie, i czasami te utwory no po prostu trzeba było się bardzo mocno na gałkach naheblować, żeby gdzieś te poziomy zachować. Ja oczywiście, mówiąc to bardzo uczciwie, zawsze starałem się grać z oryginalnych płyt, bo ja jeszcze byłem tym takim DJ-em grającym, no nie z płyt, dla jasności CD, o CD, bo nie z płyt winylowych, ale były takie czasy, że faktycznie DJ czasami miał tak słabo jakościowo skompresowane te utwory, że tego się po prostu, no nie dało się tego słuchać, więc chyba dzisiaj już tego nie ma, chociaż może ja już tego tak nie widzę, no bo raczej gdzieś kręcimy się w świecie takich naszych zaprzyjaźnionych DJ, którzy u nas świadczą dla nas usługi, ale jak też nawet gdzieś idę na jakąś imprezę, to chyba to już odchodzi do lamusa. Ale warto na to zwrócić uwagę, decydując się na współpracę z DJ-em. Kolejnym minusem i dla mnie osobiście bardzo takim też kluczowym to jest to, że mimo wielkich starań, mimo nawet mega doświadczenia DJ-a, on nigdy nie zrobi tego zaangażowania, co zrobi zespół, czyli co zespół grający na żywo. Mam na myśli to, że zespół zawsze może coś przerwać, może coś dać ludziom do podśpiewania. No DJ de facto, ja wiem, że są nowe technologie, można wszystko, ja zdaję sobie całkowicie z tego sprawę, no ale my jako DJ-e, no w głównej mierze, jeżeli chcemy zaangażować w śpiewanie refrenu naszą publiczność, naszych odbiorców, no to głównie możemy wyciszyć całość, sumę, żeby coś z tego wyszło, a zespół może sobie tak naprawdę to całkiem inaczej poprowadzić i to jest taka niewątpliwa, niewątpliwa. I jeszcze taki mikro, ja wiem czy minus, taka uwaga, którą polecam wszystkim, którzy będą decydowali się na współpracę z DJ-em. Zadajcie pytanie swojemu potencjalnemu DJ-owi, czy on mówi.
Bo uwierzcie mi szczerze, my mamy też takich DJ, którzy po prostu nie mówią. Oni odtwarzają utwory, przeważnie to są ci DJ klubowi, którzy nie wchodzą w jakieś dyskusje, nie są wodzirejami, nie poprowadzą żadnej konferencjerki. No czasami wręcz jest problematycznie nawet, żeby powiedzieć, słuchaj, powiedz, że nie wiem, o pierwszej w nocy podstawiamy autokar, do którego można wsiadać i wracać do domu. Więc to jest taka rzecz, na którą nie każdy zwraca uwagę, ale potraktujcie jako takiego ciekawego protipa, żeby zapytać DJ-a, czy on mówi, czy on się komunikuje ze swoimi odbiorcami. No to co? Przechodzimy do zespołów, które mi osobiście są bliższe sercu. Jestem człowiekiem, który gdzieś z muzyką jest dość blisko, więc zaczniemy od plusów zespołu. Pierwszym plusem dla mnie najważniejszym uważam, jeżeli chodzi o wybór i decyzję, czy skorzystać z usług zespołu, to jest to, że brzmienie. Brzmienie pełnowymiarowego zespołu sześcio-, pięcioosobowego, gdzie mamy żywą perkusję, żywe klawisze, no żywe klawisze no nie do końca, no ale wiecie, o co chodzi, i prawdziwe gitary, to nigdy żadna inna lepiej zmiksowany utwór przez DJ-a nie daje to, co prawdziwy zespół. Tutaj też warto zwrócić uwagę na to, żebym zwrócił uwagę na to, że mówiąc o zespole, no mam na myśli te pięcioosobowe właśnie składy, gdzie mamy te instrumenty w pełni, bo oczywiście na pewno jeszcze są i istnieją na rynku zespoły, bo ja to pamiętam kiedyś to się mówiło na to orkiestry, gdzie mamy dwóch, trzech panów grających na klawiszach.
Jedziemy! Hej! Hej! Jedziemy, panowie! Zapraszamy wszystkich! Nikt nie został! Rączki w górę!
I żeby było jasne, osobiście byłem na kilku takich imprezach, nawet weselach, gdzie grały takie orkiestry składające się z dwóch panów czy trzech panów grających na klawiszach i ja naprawdę bawiłem się świetnie, więc to też jak najbardziej możemy traktować jako zespół, ale przyjmijmy, że to są orkiestry, a w naszym dzisiejszym materiale mówimy o zespołach, czyli pięciowymiarowych, czasami nawet ośmioosobowych, dziewięcioosobowych, bo mamy już takie zespoły, które naprawdę, słuchajcie, już mają nawet dęciaki, saksofony, trąbki jakieś w swoich składach, jeżeli sobie tego życzymy, więc jak najbardziej to jest to. I wracając do tego największego plusu, to jest to brzmienie. No wiecie, każdy, kto był na koncercie, na jakimkolwiek wykonie, no grająca na żywo muzyka, no to jest zawodowo. A co warto też odnotować, że duża część tych takich już naprawdę profesjonalnych składów, bo mówimy o zespołach coverowych, to jest, zakładam, jasne, no to naprawdę już przyjeżdża ze swoimi realizatorami dźwięków, mają swoje ridery, mają swoje wymagania, bardzo często już też mają nawet swój sprzęt i to taki naprawdę już topowy, że to wszystko brzmi, to nie jest jakieś takie granie tylko na jakimś piecyku na gitarze i to, żeby tylko to już naprawdę są takie Zawodowe wykony. No i to brzmienie, którzy dobrze grający muzycy wyciągają, jest nieporównywalne, jeżeli chodzi o DJ-a. Kolejnym plusem współpracy z zespołem to jest to, co powiedziałem wcześniej w przypadku DJ, to jest to, że zespół ma pełną możliwość zaangażowania uczestników i zabawy tymi utworami. Oni mogą przyspieszać, zwalniać, przerywać, dogrywać, podbijać. No to to jest coś, co praktycznie pozwala na wejście w niesamowitą interakcję z naszymi osobami na parkiecie, no bo to też o tym mówimy i powtórzę się, każdy, kto był na koncercie, wie, o czym mówię, że to daje niesamowite efekty i na pewno tego DJ nie osiągnie. Jeżeli chodzi o minusy współpracy z zespołami, to na pewno tym podstawowym to będzie cena, bo można powiedzieć uczciwie, że dobry zespół coverowy no, zaczyna się od 10 tysięcy w górę i to jest taka bazowa kwota i naprawdę idziemy też w o wiele większe pieniądze, to też tak mogę powiedzieć. Widzieliście w ostatnich realizacjach, oczywiście nie będę tu jakiś zdradzał tajemnic, XO Show, które towarzyszy nam na większości imprez, gdzie jest ze strony klienta prośba o zespół, no to to jest taki... Ile jest? No dwie wokalistki, 6-7 osób ich jest. Słuchajcie, muszę, czekajcie, chwila, stop. Tak, siedmioosobowy zespół, dwie wokalistki i pięciu muzyków, więc no to jest już taki skład, który przyjeżdża i to są też bardzo profesjonalni muzycy. Nasza fantastyczna wokalistka, która była teraz z nami, nie wiem, jak jej idzie, ale wiem, że w czasie, kiedy była z nami w Ostródzie, właśnie była na nagraniach w Voice'ie i ona jest w tym Voice'ie. Nie wiem, jak daleko zaszła, przepraszam, ale faktycznie to są zawodowi muzycy, jak i zawodowi wokaliści i oni się po prostu cenią, tak? To już nie są jakieś takie, chciałem powiedzieć orkiestry i zaraz by mnie ktoś zlinczował, ale no to są zawodowi muzycy, którzy poświęcili całe swoje życie na kształcenie się, na poprawianie swojego warsztatu i ta cena też jest, tak? Ale mogę powiedzieć serio, że cena zespołu dobrego zaczyna się od 10 tysięcy i to jest na pewno taki wielki minus. Kolejnym minusem, jeżeli chodzi o zespoły, no to jest na pewno to, że zespoły no nie zagrają cały czas longiem tak jak DJ. Oni muszą robić przerwy, no po prostu, żeby jakoś przeżyć. I te dobre zespoły coverowe, no to jeżeli występują chociażby na imprezach firmowych, no to albo oni występują w jednym secie, tak jak typowy koncert, czyli 1,5 godziny do 2 godzin, albo tak jak XO Show dzielą to na 4 sety po 30 minut. I to ma sens, powiem Wam szczerze, bo jest też czas dla uczestników, żeby ochłonąć. No ale to niewątpliwie może być minusem, że zespół no nie jest w stanie grać longiem przez te 8-10 godzin całej imprezy. I takim chyba ostatnim minusem, na który warto zwrócić uwagę, myśląc o wyborze zespołu, to jest to, że trzeba uwzględnić próby.
O ile z DJ-em próba, no to polega na tym, że podpinamy kabelek i jedziemy, bo przeważnie DJ-e mają wszystko w swoich konsoletach przygotowane i tak naprawdę jest tylko podpięcie, wyjście w głośnik i jedziemy, no to zespół za każdym razem, profesjonalny, powtarzam, zespół, za każdym razem musi zrobić próbę. Rozłożenie tego sprzętu, zainstalowanie się, przegranie całego materiału, no to są te godzina półtorej do 2 godzin, to jest takie naprawdę optimum, bym powiedział. I to też trzeba mieć na uwadze, jeżeli ktoś decyduje się na współpracę z zespołem, czyli planując wydarzenie, no wiecie, jaka jest agenda tego wydarzenia i czy wy jesteście w stanie technicznie sobie na to pozwolić, żeby 2 godziny przed tym wszystkim zaplanować dla zespołu, no bo są różne imprezy, wiecie, to tak jak mamy sytuację, jest jakaś konferencja, potem część bankietowa, nie zawsze między tą konferencją a częścią bankietową możemy robić próby. Czasami zespoły musiały przyjeżdżać, mieliśmy takie przypadki, że przyjeżdżać na godzinę 8, 7 rano, żeby to jeszcze rozłożyć, bo pamiętajmy, jeżeli występują na tej samej scenie, gdzie jest konferencja, to my te instrumenty musimy zabrać, więc wiecie, no to jest cała filozofia, ale trzeba mieć na uwadze, że zespół jest, jakkolwiek to zabrzmi, ale troszeczkę bardziej problematyczny niż DJ. I moi drodzy, tyle w tym odcinku. Powiedziałem Wam podstawowe plusy, minusy współpracy zarówno z DJ-ami, z DJ-em, jak i z zespołami muzycznymi. Jestem ciekaw tak naprawdę, jaka jest Wasza opinia i czy Wy, będąc na imprezach firmowych, czy robiąc swoje wesela, swoje imprezy prywatne, jesteście obóz DJ, czy jesteście obóz zespół. Jest to dla mnie ciekawostka. Ja uważam, że sam temat jest bardzo ciekawy i warto go rozwijać. I na pewno zgłębimy tutaj tę tematykę DJ i zespołów, na pewno z nimi sobie porozmawiamy o takich ciekawych chwilach, jeżeli chodzi o ich pracę na eventach, na imprezach okolicznościowych. I to zakładam, że będzie ciekawy materiał i na pewno to się będzie pojawiało w przyszłym roku na moim kanale. A ja na chwilę obecną bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jesień już przepiękna, którą osobiście uwielbiam, już za oknami. Mamy piękne słońce. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku 29, w którym temat też będzie ciekawy, a za chwilę, jakby nie patrzeć, odcinek 30, w którym będą kwiatki eventowe, czyli ciekawe sytuacje, jakie miały miejsce podczas mojej kariery eventowej. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się ciepło, na razie, hej!